Cześć kochani, na koniec tego vloga chcę porozmawiać o wydarzeniu, które się stało w Polsce. Chodzi mi o sprawę Kamila z Częstochowy. Kochani, ja jako ojciec Kuby, dziesięciolatka, czyli to nie jest duża różnica, 10-8 lat, jestem wstrząśnięty tym, co się stało z Kamilem. Kochani, ja teraz znajduję się na placu zabaw z Kubą. Kochani, każde dziecko zasługuje na dzieciństwo. Każde. Na spokojne dzieciństwo, na dorastanie i na start w tym życiu z jak najlepszej pozycji, kochani. Ja rozumiem, że ludzie mają problemy, bo ludzie mają problemy i u mnie w domu na przykład jak ja byłem mały, moja mama też sięgała po alkohol. Często sięgała po alkohol, ale nigdy nie było przemocy, nigdy. Ona była osobą, która się napiła, pogadała i poszła spać. Więc kochani, są różne przypadki w życiu, ja to rozumiem, szczególnie teraz w tych czasach jest ciężko, brak pieniędzy, to i tamto. Ludzie nie wiedzą, co mają robić, jak żyć, ja to wszystko rozumiem i czasami ta złość odbija się na dzieciach. Ja to rozumiem. Ale kochani, przemoc taka, jaka tutaj była, mi chodzi o Kamila, że się dziecko przypala papierosem, albo polewa się wrzątkiem, albo rzuca na rozgrzany piec, to już jest bestialstwo, to już nie jest człowieczeństwo, to jest po prostu bestialstwo. Kochani, takie małe dziecko nie potrafi jeszcze ukryć swoich emocji. Ja wiem po Kubie, jak Kuba jest niezadowolony, albo jest wystraszony, albo coś nie chce mi o czymś powiedzieć, co się stało. Ja to widzę po nim od razu. Ja widzę po jego twarzy, ja widzę po zachowaniu i wiem, że z nim coś jest nie tak i próbuję powoli, slowly, slowly, kochani, zapytać się go, dowiedzieć się, co się stało, jaki ma problem, jak mogę mu pomóc. Więc ja nie mogę zrozumieć, jak dziecko ośmioletnie, które przechodziło gehennę w domu, które na pewno, nie wiem, było skryte, nie było otwarte do ludzi. Czemu nauczyciele czy sąsiedzi nie wychwycili tego? Szczególnie nauczyciele, przecież takie dziecko jest zamknięte w sobie, takie dziecko nie udziela się na lekcjach, takie dziecko jest wystraszone, takie dziecko nie chce wracać do domu.
Czemu nauczyciele nie zareagowali na to, kochani? Czemu szkoła nie zareagowała? Czemu sąsiedzi nie zareagowali? Czemu ludzie, którzy widzieli, a wiem, że bo ja gdzieś oglądałem materiale, że on nawet uciekł, kiedyś prosił o pomoc policji, to policja go odwiozła do domu. Ja, kochani, tego nie mogę zrozumieć. Ja nie mogę zrozumieć, jak się można znęcać nad dziećmi. I to bez względu, czy to wasze dzieci, czy to są partnera dzieci, czy jakiekolwiek dzieci. Ja wam powiem tak, ja Kuby w życiu nie uderzyłem. W życiu na niego nie podniosłem ręki. Czasami go skrzyczę, naprawdę, no bo czasami trzeba na dziecko krzyknąć, to później mam wyrzuty sumienia. Ja mam wyrzuty sumienia, że ja krzyknąłem na Kubę i on się wystraszył mnie albo coś takiego. Ja się z tym po prostu źle czuję, kochani. I nie mogę zrozumieć, jak można przypalać dziecko papierosem albo, nie wiem, polewać go wrzątkiem. Kochani, takie zachowanie jest nieludzkie, karygodne i życzę temu gościowi, że jak już trafi do tej celi, że oni już mu tam po prostu pomogą zrozumieć, jaką on gehennę zrobił z tym dzieckiem. Ja sobie nie mogę wyobrazić, jak to dziecko musiało się czuć. Co to dziecko musiało czuć? Matka nie reagowała. Matka, rodzona matka nie pomogła swojemu dziecku, kochani. To normalnie mi się nie mieści w głowie. Ja wam powiem tak, ten vlog miał się inaczej skończyć, ale nie mogłem stanąć obojętnie przy tym, co się stało, kochani. I podejrzewam, że takich sytuacji w Polsce jest dużo, tylko nie o wszystkich wiemy. Na bank tak jest. I teraz wam powiem przykład w Anglii. Jeżeli mój Kuba by poszedł do szkoły z siniakami, widocznymi siniakami uderzenia, pobicia, natychmiastowo są wzywani rodzice i tak zwany tutaj angielski kurator. Od razu. I tu nie ma tłumaczenia, że dziecko może się przewróciło, albo może dziecko upadło, albo się samo uderzyło. To jest od razu dochodzenie. To są dzieci, kochani, obserwowani na każdym kroku. Tutaj dziecko jak się nie stawi w szkole przez kilka dni, to szkoła może nałożyć karę finansową na rodziców na przykład. Bez problemu. Takie tak zwane takie mandaty szkolne. Powiem wam przykład, miałem taką znajomą tutaj i ona miała takie dziecko, które już koło roku miało, chyba tak, no nie pamiętam dobrze. Ale wiem, że już chodziło po łóżeczku i wypadło z tego łóżeczka. Jakie ona miała problemy później, bo nie mogła udowodnić, że to dziecko samo po prostu próbowało wyjść z łóżka i wypadło i się tam pobijało. Tam się nic nie stało strasznego, pobijało się, tyle. Ona prawie straciła prawo opieki nad swoim dzieckiem przez to.
To wyobraźcie sobie teraz taką sytuację, że ktoś kogoś przypala papierosy. Nie, no to jest po prostu dla mnie. I ten gościu, ten jego ojczym i ta matka to powinni się spalić żywcem. Jestem za wprowadzeniem kary śmierci, kochani, albo najlepiej łamanie kości kołem, tak jak kiedyś się to robiło, żeby poczuli nas sobie, jaki wielki ból temu dziecku zadali. Małemu dziecku, ośmioletnie dziecko, my God, ja sobie tego nie mogę wyobrazić. Kochani, ja jako ojciec dziesięciolatka nie mogę sobie wyobrazić, co to dziecko po prostu czuło, szczególnie w wypadku, gdy matka nie reagowała na to, co się dzieje, a wręcz ukrywała jego rany i przez to doprowadziła do śmierci, bo powodem śmierci było zakażenie organizmu przez obległe poparzenie ciała, kochani. I też się trochę dziwię temu jego ojcu biologicznemu, że on wcześniej po prostu się nie zainteresował sytuacją, bo to nie było tylko raz, że o, stało się, rzucił go na piec i polał wrzątkiem. Na pewno to się działo paręnaście lat albo paręnaście miesięcy wcześniej, że ojciec nie zareagował na to. Ale kochani, ja tam nie jestem, my tam nie żyjemy z nimi, nie wiemy, co się dzieje. Ale dla mnie jest to tragedia i to jest tragedia narodowa, dlatego że nikt nie zrobił nic. A najlepiej się właśnie mówi po, a mogło się zrobić to, mogło się zrobić tamto. Kochani, tak się nie da. Żyje się tylko raz. Kochani, nie bądźmy obojętni na krzywdę dziecka. Reagujmy. Reagujmy, szczególnie teraz idzie lato, pamiętacie przypadki zostawiania dzieci w samochodach w upalne dni, co się dzieje z dzieckiem, też sobie nie wyobrażam takiej sytuacji. Naprawdę reagujmy, pomagajmy, bo dzieci są bezbronne i dzieci same sobie nie pomogą. Ja wam mówię, jestem do teraz wstrząśnięty tą całą sytuacją i dla mnie to jest tragedia i sobie tego nie wyobrażam po prostu. Kochani, kończymy już ten vlog. Mówiłem, ten vlog miał się skończyć inaczej, ale skończył się tak, jak się skończył, bo mówię, nie mogę patrzeć na takie rzeczy, które się dzieją. Dziękuję za obejrzenie, zostawcie komentarz, łapkę w górę albo w dół. No i co? I widzimy się po weekendzie. Pozdrawiam Was. Trzymajcie się gorąco. Cześć.